Amen.
Usiądźcie wygodnie na nasze rozważanie. Kazań o 10 przykazaniach dzieci już powiedziałem 13, ale ostatnie było 28 marca, czyli miesiąc temu. Mieliśmy rekolekcje ojczyźniane, alerty postne tej orędzi wskakiwało. Jesteśmy przy drugim przykazaniu, nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremne. Przy stronie 39 punkt przykazania nie są zbiorem marzeń Boga, ale prawem. Przypominam w związku z tablicami, że Pan Bóg pragnie uczynić wielki cud i obdarzyć nas łaskami, a szczególnie łaską przebaczenia, czyli nawrócenia, że Polacy się mają nawrócić i mamy, moi drodzy, stać się narzędziem rozlewania tej łaski. 8 czerwca, na ile chcecie, aby się nawróciła Polska, no tyle was tu musi być, nie, dzieci? Podzielę 1000 przez 36 milionów 40 i powiem wam, no, że możecie z tego mieć, przeliczymy współczynnik, ile na jedną osobę przypada wysiłku pokutnego, postnego i modlitewnego, żeby ten naród nawrócić. Dlatego 8 przybywajcie, aby otrzymać tę łaskę, aby Polacy przyjęli prawo Boże. Dokonuje się ono na dwóch poziomach. Pierwsze to jest przyjęcie 10 przykazań. I to są pierwsze tablice. Co mielimy? Tu jest 2,19 albo 17. Nigdy nie pamiętam, zaraz wam podpowiem. 2,19. Macie tablicę. Teraz nieoczekiwanie Bóg wymyślił dzieło Nowe Przymierze, bo ludzkość poprzez swoje zachowanie wobec Boga zerwała to przymierze. Chce budować. I powiedział jasno na Egipcie, że musicie mieć w rękach ósmego tablicę, napis Nowe Przymierze, czyli drugie tablice trzeba gdzieś powiesić. Tamto przyjęcie, czyli żyję tym, a drugie tablice wypełniam wolę Bożą, czyli pokuta narodowa i zakon czasów ostatecznych. Czy to jest czytelne, Państwo? Żydów Bóg tłukł dwa razy tablicami. Raz zdenerwował się Mojżesz, potłukł je. Były dwa razy tablice. Bo część nie rozumie temu. Ja już mam to, nie, ty masz tylko tablicę, przyjąłeś tu. Tu jest teraz coś więcej. Nowe przymierze. Codzienna msza święta? Adoracja? Post o chlebie i wodzie. Piątek, środa, poniedziałek.
Post eucharystyczny 3 godziny przed mszą świętą i post milczenia. No dzieci, kolejna tablica i te się nazywają tablicami przymierza. Kto tego nie rozumie, no nie musi w ogóle przyjmować. Mam taki przypadek, że kasę odesłali tablicę, bo on to ma. No 1 na 1000. No i to tak się zawsze trafia taki przypadek, nie? Bo na moje nazwisko przyszła, to ja paczkę otworzyłem. A tam był list do tereni. Dzieci, taka jest bitwa. Mnie się ani nie śniło. No, jakbym drugi raz tablicę prowadzał. Chcecie łaskę przebaczenia? No wykonujemy rozkaz. Czyste, proste i łatwe. I dzisiaj jeszcze, dzieci, naruszyłem święto dnia, bo się modlę. Nie dałem jeszcze odpustu kwoty jest to jest. Czyli odpust, gdzie możemy kilka razy w ciągu dnia go zyskać na podstawie przywileju łaski. I wyczytałem, że są takie krzyże, które mają przywilej kwoty jest to jest na godzinę śmierci. Więc ja ten odpust nadaję naszemu krzyżowi krzyż przymierza. No i ty masz go w chałupie, ten krzyż. I ktoś umiera tego dnia, daj dziadowi, żeby tylko pocałował. I otrzymuje drań skończony odpust zupełny na godzinę śmierci. Czy kapujecie, jaką mamy łaskę w Kościele? Że dziada się nie musi wyspowiadać, bez zdąży ucałować krzyż. Krzyż, który ma przywilej odpustu kwoty jest, nie to ty jest, kwoty jest. Troszkę wyjaśnię. Dziś jeszcze rano czekaliście z powiedzią, no dziś musiałem to uruchomić, no bo pani Agnieszka musi wyjechać, no i znowu zablokuje dzieło na miesiąc, nie? Więc mam dla was kolejną łaskę. Krzyż przymierza masz z łaską na godzinę śmierci. Idziesz do szpitala, panie Władku, do dziada, który umiera, wyciążę krzyż, no i pocałuj tylko. I mów mu, Bóg ci wszystko przebacza. Dzieci, dzisiaj dziada skończony się nie chce zbawić, a wy nieobrotni nie macie wiary. Zagłoba, jak chciał wyciągnąć Wołodyjowskiego po śmierci niedoszłej żony z Kamedów, no to co wymyślił? No fortel, że umiera jego największy przyjaciel. No i dał się wyciągnąć. Jak dał się wyciągnąć, to już zadziałał system. Nie tylko pocałuje dziada. Powiedz mu, Bóg ci wszystko. Otrzymujemy takie łaski na ten czas.
Idę do tego punktu, że moi drodzy, przykazania nie są zbiorem marzeń Boga, ale prawem. Dzieci, dziś toczona jest walka nieprawdopodobna z Kościołem Bożym. Dzieci, w ramach demokracji, w ramach idei prawa ogranicza się przestrzeń działania. Chcą wprowadzić ustawę o mowie nienawiści. Wszystko tam wciągną. Prezydent bał się, odesłał do Trybunału Konstytucyjnego. Rozumiecie? No, bo mógł zablokować. Nie ma większości, kapujecie? Dojdzie, bo ja już za ten system mowa nienawiści cierpię, bo już płacę mandaty, kary, gdzie naruszam kogoś. Jak to? Przecież ty nie musisz mnie w ogóle słuchać. Czy nie wolno mi powiedzieć, że człowiek z probówki nie ma, panie Władku, duszy? Jako ten, który... A oni mnie karzą za to. To mówię sędziemu kochanemu, w Krakowie był przypadek, kiedy przy dwojaczkach dzieci lekarka powiedziała, że ksiądz Natanek powiedział, że dzieci twoje nie mają duszy. Baba zapieniła, kobieta uciekła, zostawiła płaszcz, pouciekła. Dzieci, taki był atak demona. Jak jesteście czyści, to po co się w ogóle pienicie? Jak może człowiek czysty i niewinny się pienić? Tylko zło się pieni, kapujecie? Diabeł się denerwuje. I dlatego 10 przykazań jest bardzo znienawidzone, no bo ono co? Ogranicza człowieka. Bo świat tak powiedział i to ma być święte. Ja ci powiem, tatuaże jesteś po stronie diabła, oficjalnie, tak czy nie? Ale nie musisz mnie słuchać. Ale ja muszę bronić moich i przestrzegać. Bo Bóg cię nie stworzył z tatuażami. Gender, droga demońska. Ja wam to muszę moim wiernym mówić. Jak to? Urodziłeś się chłopcem i ty chcesz być babą? Czy coś ci się powaliło w systemie? Ktoś cię przekręcił? Przecież to nie jest możliwe. Skoro masz przyrodzenie męskie, to Bóg ci dał tyle przymiotów, że uniesiesz swoją męskość. A jak masz przyrodzenie kobiece, to dał ci tyle przymiotów, że będziesz kobietą. A ty nagle chcesz chłopem być. Dzieci, i za to mamy być sądzeni? Czy mamy coś takiego, że teraz się buduje obóz koncentracyjny ducha i wszyscy mówią, że to jest to.
Przykazania nie są zbiorem marzeń Boga, ale prawem. Wprowadziłem przykazania, aby ochronić was przed pokusami. Dzieci, ktokolwiek nie przestrzega przykazań, mówię do chłopów, spróbuj oglądnąć brzydki film. Co, będziesz miał spokój w nocy? Baby, nie wiem jak wy reagujecie, bo ja mam babu, ale ja mu jako chłop nie ma szans, żeby było spokoju. Bóg mówi, nie wolno, to nie wolno. Spróbuj codziennie pić jakieś piwo, 2 butelki, 3 dziennie. No nie, to nic, jesteś mężczyzną i tak dalej. No i czym się to skończy? Skończy twoim alkoholizmem. Ale ty mówisz, a ja mocny, ja mocny, ty mocny w pysku. Bóg wprowadził przykazania, aby nas chronić przed pokusami, którymi zazdrosny szatan będzie próbował pozbawić wasze szczęścia przeznaczone wam w niebie. Dzieci, oglądałem film, bo mi polecono, dokumentalny, oparty na faktach autentycznych, praktycznie przyrodniczy. Zgubił się człowiek, Żyd w dżungli w Boliwii, 20 dni był sam w tych krzokach. Dzieci, przeżył, to niemożebne. Ale w czasie tego filmu jest pokazane tyle haseł. Jest scena, książeczka z krzyżem, pokazana tak, cyk, facet wyrywa książkę i robi zawijasa z papierosem. Jak myślicie? No po kiego w takim filmie takie ujęcie? Następnie jeszcze jak się nie pogubili, jest euforia nad przyrodą. Że to, co jest w dżungli, jest to zrównoważony rozwój, czyli piewcy 2030 tej ideologii. I kilkanaście jeszcze innych w filmie praktycznie przyrodniczym. Piękne sceny, rzeki zburzone, dżungla nieprawdopodobna, góry, dzieci. Ile tam było tekstów wymierzonych przeciwko katolicyzmowi? Szatan będzie próbował pozbawić was szczęścia przeznaczonego w niebie. Bo tam był, rozumiecie? Szatan był już w niebie. On to wszystko wie.
Dlatego, kiedy patrzycie dziś na telewizory, filmy, no to macie czysty demonizm, rozumiecie? Wszyscy wielcy dziennikarze, wszystko jest na służbie demona. Dlatego dwie rzeczy są najbardziej znienawidzone, co nam Pan Bóg pokazał w Kairze. Moje prawo, czyli 10 przykazań, i moje imię. To są dwa punkty najbardziej znienawidzone przez świat. Moje dzieci, chcę was w niebie, ostrzegam was, że są pokusy, które prowadzą do grzechów, a te grzechy pozbawiają was dziedzictwa należnego synom. Każdy grzech ma winę i ma karę. Winę zgładzi wam sakrament spowiedzi. No ale karę może tylko zadośćuczynienie. Czyli coś za coś, nie? Co mi dasz za to, coś dla mnie zrobił? Dzisiaj kapłani w Polsce nie powinni przez 24 godziny opuszczać konfesjonałów. Kapujecie? I takie tłumy powinny być przy konfesjonale. Gdyby wiedzieli, że dzisiejsza spowiedź, Komunia Święta i uczestnictwo we mszy świętej gładzi kary. Nie warto zaryzykować? Jak mam troszkę wiary, dzieci, co się wam stanie? Korona wam z głowy spadnie? Co ty myślisz, że ty jesteś najgorsza, czy ty jesteś najgorszy z ludzi? Przecież wszyscy my do worka tacy sami, kapujecie? Każdy z nas ma jakiś szczebelek wbity w tyłek i go cię boli, to tak czy nie? Górale mówią, tornia wbili mu w te litery, no nie? I gdzieś nie musi boleć. I tego tornia Bóg zapowiedział teraz po trzeciej szarży, że On będzie chciał nam go wyciągnąć. Przyjdź, pójdź. Co Bóg planuje, czekam na propozycję Pana Boga, ale przyjdziemy z tym torniem. Powiedział jasno, jak tego tornia poznać? To, co najczęściej mówisz przy spowiedzi, no to jest twój toreń. No nie, no to wiesz. To język, to pokusa, to takie, czyli każdy z nas ma swojego tornia. Paweł miał oścień, a góral ma co? Tornia. Więc przykazania chronią nas przed pokusami, grzechami, a później konsekwencjami.
Wsłuchajcie się w moje przykazania. Rozważajcie je w waszych sercach. Dzieci, episkopat powinien co 2 miesiące na podstawie tego pisać list. Zachęcać kapłanów. Mamy złotą kurę w ręku, która nosi złote jaja. Wszyscy chcą pokoju, tylko nikt nie chce tego uczyć, rozumiecie? To jest zakazane. Rzeszowska diecezja, nasz przyjaciel, ksiądz Andrzejek, Świlcza parafia, już tak ścigany przez kurię, już jest emeryturą, mogą mu teraz skoczyć, nie? W tym wieku kuria już jest bezradna, więc musi czekać na tak zwany wiek emerytalny lub przedwczesną śmierć. Dzieci, robił rekolekcje, cały rok prowadził parafię wedle tego. Znaleźli się parafianie, którzy polecieli do kurii. A kuria co robi? Zakazuje. No ale chłop ma charakter, jest zdrowy przyrodzeniem, więc dzieci zrobił swoje, co mógł zrobić, nie? A jak myślicie, czy przepadają za nim? Dzieci, lekarstwo na wszystko. Mają gotową katechezę księża. Mogą wygłosić 100 kazań. Bo jak to rozbudowuje, dopowie dzieci, ma robotę na 2 lata w koście parafii, na katechezie. Te nie ma chętnych, kapujecie? Nie wiem, czy parę tysięcy z tego zeszło, nie zeszło. Rozumiecie? A to powinno się rozchodzić w nakładzie miliony, miliony. Te nie ma chętnych. Mają gotowe słowo Boga, gotowe prowadzenie. Gdybają o nowej ewangelizacji. Pitolą w kółko, że niestworzone. Dzieci żują gumę, którą żuła teściowa, teściu ją żuł, a później głupką dali, oni mówią, że on dalej, ona dalej pachnie. I to samo żują w kółko, kapujecie? Całe moje kapłaństwo to jest, że mamy nową ewangelizację, mamy nową drogę. Byłem w oazie, nowa droga. Katechumenat, nowa droga. Listę episkopatu, nowa ewangelizacja. No wszystko nowe, a Kościół ubiera. Co za metoda? No macie tu biskupi lekarstwo. Obudźcie się. Ja wiem, co wy z tym zrobicie. Tak jak ten w Boliwii. Kartkę jeden zrobi, wyrwie i papierosa zrobi, drugi wyrwie i tyłek obetrze. No znam wasze metody. Nie? Co bezczelniejszy, to kartkę wyrwie i tyłek obetrze. Nie? Macie słowo Boga i dranie skończone. Nie możecie tego połknąć. Co wam wprowadzono tu w przestrzeń umysłu? Albo wam wyssano umysł, więc macie pusto w głowie, a na to miejsce wam wprowadzono kota. Jak macie kota w głowie, to nie ma szans, żeby mysza przeleciała z lewego ucha do prawego.
Żadne słowo Boga nie jest w stanie wpaść w twoje ucho i przejść. Nadęci, skończeni bufoni, święte krowy indyjskie. Jak się Boga nie boicie? Jak wy staniecie na sądzie? Pomyślcie, co się dzieje z pastorem Franciszkiem. Pochowaliście go i co dalej? Moje dzieci, chcę was w niebie, mówi Bóg. Ostrzegam was, że są pokusy, które prowadzą do grzechów, a te grzechy pozbawiają was dziedzictwa należnego synom. Wsłuchajcie się w moje przykazania, rozważajcie je w waszych sercach. Są bowiem błogosławieństwem, bo zawarłem w nim ostrzeżenia tak bardzo potrzebne dla waszego zbawienia. Jeśli będziecie ich przestrzegać, niechybnie zamieszkamy razem w wiecznej radości. Moje przykazania nie są ciężkie, ale przez to, że nauczanie zostało zaniechane, a jeśli nawet trwa w jakiejś formie, nie jest formą odpowiednią do czasów, których szatan rozwinął różne formy obrażania mnie, podżegania ludzkości do grzechu. Dzieci, ile jest przestrzeni, na które dziś Kościół nie odpowiada. Nie mówi nic na temat in vitro. Nie mówi jasno nic o przeszczepach. Nie mówi nic jasno o zmianie płci. Przecież nie na tym polega akt stwórczy. Ty nie jesteś właścicielem, ukochana kobieto, swojej macicy. Ty nie jesteś. Okłamali cię. Twoje piersi to nie jest zabawka. Ukochany ojcze, młodzieńcze, twoje narządy nie są do zabawy i w ciągu dnia 5 razy. Dzieci, to nie jest ta droga. Ukochani seniorzy, Viagra nie jest dla ciebie. Twój czas się skończył. A ty dalej chcesz być Herkulesem czy Achillesem? Co z wami porobiono? Głupi dziadek górnik bierze w aptece na Viagrę za kilka dobrych tysięcy lekarstw i mówi pani, nie, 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 to nie dla mnie, to dla kolegów.
Ludzie, nikt wam nie mówi tej prawdy. Nauczono was, że tylko przyjemność, przyjemność. Dzieci, ale takie nie jest człowieczeństwo. Szatan rozwinął różne formy obrażania mnie i pogrążania ludzkości w grzechu. Są to dużo bardziej przebiegłe i skuteczne formy przestrzeniania zła i oczekiwania człowieka, ale nikt was przed nim nie ostrzega. Dlatego zło rozpowszechniło się bezkarnie na świecie, jak gdyby nie było Boga, a jego słudzy zapadli w głęboki i nieustający sen. Dzieci, dzisiaj słudzy Kościoła, to wszystko śpi. Ten sen jest nieprawdopodobnie głęboki. Oni nie rozumieją i nie pojmują procedur diabła, które są nieprawdopodobnie przebiegłe. W tym filmie okazuje się, tym tak zwanym ten zgubiony, bo nagle z rzeki wyciągnął plecak, który przy brzegu, no i tam znalazł narkotyki. Zażył tabletkę i pokazują, jak nabrał siły, bo 19 dni nie jadł, skakał po skałach, jak on przemierzał sprawnie po dżungli. Zakazują prawnie narkotyków, a promują każdemu, będzie miał... Dzieci, jak to jest wszystko przebiegłe. Jak to jest wszystko potworne. Nie ma dzisiaj, dzieci, nic czystego w tym wymiarze świata. Moje ojcowskie serce nie może znieść widoku waszego zatracenia, dlatego wybieram duszę żyjącą w świecie i objawiam wam przez nią sens moich przykazań. Dzieci, rozumie działanie Pana Boga, bo ja nie nadążam za Boga. Wy dobrze wiecie, że ja jestem za karą, za zburzenie Warszawy, jak coś po ludzku, rozumiecie? Ale Bóg jest taki byt, że On jest nieskończenie wspaniałomyślny.
On cały czas coś wymyśla, to mu nie wyjdzie, zaczyna z czymś innym, no bo Boga kocha, bo kocha człowieka. Moje ojcowskie serce nie może znieść widoku zatracenia. Rozumiem, taki jest Pan Bóg. Chociaż, Panie Władziu, co nabroił, on się na ciebie nie obrazi. Będzie jutro wymyślał co innego, żeby ci pomóc. Albo ci chorobę, albo auto w ciebie wjedzie, no w jaki sposób chce cię uratować, rozumiecie? Albo ci kogoś pośle, powie ci dwa słowa i jesteś sparaliżowany duchowo. I to jest potęga Boga. I Bóg dzieci o tego człowieka walczy. I my mamy to szczęście, że kiedy dziś świat szedł na tak wielkie zatracenie, oto Pan Bóg upatrzył sobie taką panią Agnieszkę z tysiącami plusów i z przestrzenią człowieczeństwa, gdzie ona by tego nie chciała i inni by też nie chcieli, bo tak jest z każdym z nas. Dzieci se upatrzył to dziecko i mówi tak: dlatego wybieram duszę żyjącą w świecie i objawiam wam przez nią sens moich przykazań, abyście mogli się ustrzec przed zagładą dusz, którą zaplanował wam Bóg. Na naszych oczach dwie drogi są zaplanowane przez szatana ku zniszczeniu człowieka świata, a oni mówią, że to dobro. Demokracja, dzieci i ekologia. Dwa triki, pod które przepinają cały demonizm ludzi. Rozumiecie? I wszyscy mówią, że jest fenomenalnie. Ja wam mówię, ale będzie gorąco w piekle. Amen.